Hans Christian Andersen, Calineczka. Opracowanie Beata Gabrat. Wydawnictwo Risprint. Daleko, daleko stąd żyła sobie kobieta, która marzyła o dziecku. Udała się do czarownicy i dostała od niej wyjątkowe ziarenko do zasadzenia. Po jakimś czasie wyrósł z niego piękny kwiat, a w środku była prześliczna, maluteńka jak pszczółka, dziewczynka. Nie była większa niż cal i dlatego otrzymała imię Calineczka. Dziewczynka dorastała w domu kobiety. Każdego dnia bawiła się i pięknie śpiewała, a potem zasypiała w swoim maleńkim łóżeczku z łupiny orzecha pod kołderką z płatków kwiatu. Pewnego razu do domu przedostała się przez okno stara ropucha. Gdy ujrzała śliczną, śpiącą Calineczkę, porwała ją, by wydać za mąż za swojego syna ropucha. Gdy dziewczyna obudziła się na mokradłach, była przerażona. Nie chciała tam mieszkać i mieć obślizgłego męża. Stara ropucha przeniosła Calineczkę na liść lilii wodnej, by nie mogła uciec, i rozpoczęła wraz z synem przygotowania do wesela. Rybki usłyszały płacz Calineczki i postanowiły jej pomóc. Przegryzły łodygę lilii i liść wraz z Calineczką zaczął powoli odpływać z prądem rzeki. Calineczka obawiała się, że ropuchy ją dogonią. Napotkawszy więc motyla, poprosiła go o pomoc, aby trochę pociągnął liść, na którym siedziała. Płynęła tak długi czas, podziwiając okolicę i ciesząc się, że udało jej się uciec. Nagle, nie wiadomo skąd, pojawił się chrabąszcz, który chwycił dziewczynę w pół i porwał wysoko na drzewo. Zaraz przybyły inne chrabąszcze, aby obejrzeć dziwną istotę. Przyglądały się Calineczce uważnie, ponieważ takiego cudaka jeszcze nie widziały. Stwierdziły, że jest brzydka, gdyż podobna do człowieka, a nie do nich, chociaż była w rzeczywistości bardzo ładna. Nawet zaczęły ją wyśmiewać i szeptać między sobą, że jest szkaradna. W końcu chrabąszcz odniósł ją na łąkę. Nie chciał być bowiem tematem drwin, że nie ma gustu.
Na łące dziewczyna zrobiła sobie wiszące łóżko z daszkiem, który chronił ją od deszczu. Jadła nektar i piła poranną rosę. Tańczyła i śpiewała wśród kwiatów. Cieszyła się każdym rankiem, słuchając ptasiego ćwierkania. Tak miło było przez całe lato i jesień, ale potem wszystko się zmieniło. Ptaki gdzieś odleciały, liście pospadały z drzew, kwiaty zamieniły się w suche badyle i było coraz zimniej, szaro i nieprzyjemnie. Gdy spadł śnieg i biały puch przykrył wszystko dookoła, Calineczka musiała opuścić łąkę. Szła bardzo długo przez las i pole, cała zmarznięta i głodna, aż w końcu dotarła do domku polnej myszy. Pani mysz zaprosiła ją do środka, aby rozgrzała się i posiliła. Dziewczyna tak spodobała się gospodyni domku, że ta pozwoliła jej zostać całą zimę w zamian za sprzątanie i opowiadanie ciekawych historii. Calineczce dobrze się tam żyło, gdyż w domku było cieplutko, a mysz posiadała dużo zapasów jedzenia na zimę. Tęskniła jedynie za widokiem kwiatów. Raz w tygodniu przychodził z wizytą kret, który zakochał się w dziewczynie, usłyszawszy, jak pięknie śpiewa. Kret był bardzo bogaty, więc pani mysz postanowiła wydać za niego Calineczkę. Termin ślubu ustalono na jesień. Kret zaprosił obie sąsiadki na spacer podziemnymi tunelami. Chciał im pokazać jaskółkę, która nie zdążyła odlecieć do ciepłych krajów przed zimą i zamarzła. Śmiał się z tego i mówił, że ptaki są głupie, gdyż latają tylko i ćwierkają. Gdy Calineczka ujrzała ptaka, zrobiło jej się bardzo smutno. Wydawało się jej, że go zna. To chyba on śpiewał tak radośnie na łące. Gdy przytuliła go na pożegnanie, poczuła przenikliwy chłód, ale także delikatne bicie serca. On chyba żyje, tylko jest bardzo przemarznięty, pomyślała.
Calineczka utkała ciepłą kołderkę ze słomy, opatuliła nią jaskółkę i czekała, aż się rozgrzeje. Każdego dnia przynosiła jej jedzenie i troskliwie opiekowała się nią. Długo i często rozmawiała z ptakiem, opowiadając mu, że tak naprawdę nie chce wychodzić za mąż za kreta. Zgodziła się na ślub tylko dlatego, że nie chciała zrobić przykrości pani myszy. W końcu zaczęło robić się ciepło. Przyszła wiosna i jaskółka mogła bezpiecznie odfrunąć. Chciała zabrać ze sobą Calineczkę, ale ta odmówiła. Dzień ślubu z kretem zbliżał się nieubłaganie. Calineczka miała coraz więcej wątpliwości. Jak będzie żyć w domu kreta, głęboko pod ziemią, bez widoku słońca, nieba i kwiatów? Gdy tylko dziewczyna zaczynała mówić, że nie chce wychodzić za mąż, pani mysz wpadała w złość. Mysz była przekonana, że dla ubogiej dziewczyny małżeństwo z kretem jest najlepszą rzeczą, jaka może ją spotkać. Zapłakana Calineczka wybiegła z domku, aby pożegnać się ze wszystkim, co kocha. I nagle zobaczyła znajomego ptaszka. Jaskółka, uradowana ze spotkania, po raz kolejny zaproponowała Calineczce, że zabierze ją do ciepłego kraju, gdzie słońce świeci każdego dnia i kwitną kolorowe kwiaty. Tym razem dziewczyna zgodziła się. Usiadła na grzbiecie ptaszka i ruszyli w drogę. Podróż była bardzo długa i męcząca. Gdy wreszcie dotarli do celu, jaskółka wysadziła swoją pasażerkę na jednym z kwiatów. Calineczka zauważyła, że nie jest sama na łące. Każdy z kwiatów miał swojego małego duszka elfa, a co ciekawe, wszystkie były bardzo podobne do niej. Różniły się jedynie tym, że posiadały skrzydła. Nagle ujrzała przepięknego młodzieńca, który jej się bacznie przyglądał. Chłopak miał złote skrzydła i koronę. Królewicz, oszołomiony widokiem dziewczyny, która wydała mu się najpiękniejszą istotą, jaką do tej pory spotkał, nie czekając zbyt długo zapytał, czy nie zechciałaby zostać jego żoną i królową kwiatów. Królewicz elfów także spodobał się Calineczce, więc natychmiast się zgodziła. Wkrótce odbyło się huczne wesele, a w prezencie dziewczyna otrzymała wspaniałe skrzydła.
Od tej pory była bardzo szczęśliwa, gdyż znalazła swój prawdziwy dom. Mogła latać nad całą łąką i cieszyć się wszystkim, co kochała najbardziej. Koniec.